Telewizja Jurki. Dzieje się.
Na uroczystości obchodów nadania imienia patrona Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Jurkach Matki Wincenty Jadwigi Jaroszewskiej. Witam prezesa Związku Nauczycielstwa Polskiego, panią Teresę Świątek, pana Kacpra Biernackiego, przedstawiciela Biura Senatora Rzeczpospolitej Polskiej, pana Stanisława Karczewskiego. Witam doradcę ministra Obrony Narodowej do spraw współpracy z samorządem terytorialnym, pana Leszka Przybytniaka. Witam serdecznie wiceprzewodniczącą Rady Powiatu Grójeckiego, panią Jolantę Świtalnik. Serdecznie witam pracowników Wydziału Edukacji i Zdrowia, panią Barbarę Orłowską, panią Ewę Wróblewską oraz panią Anetę Pacholczyk. Witam serdecznie księdza prałata Wojciecha Kołakowskiego, proboszcza parafii pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Jeziórce, duchownego opiekuna naszej placówki. Witam serdecznie siostry benedyktynki Samarytanki Krzyża Chrystusowego z Niegowa. Witam księdza kanonika Marcina Kloc, dyrektora Wydziału Duszpasterstwa Dzieci i Młodzieży oraz siostrę Maję Makowską, sekretarz Wydziału Duszpasterstwa Dzieci i Młodzieży Warszawskiej Kurii Metropolitalnej. Witam dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, panią Ewę Grotek. Witam dzielnicowego naszej gminy, pana Rafała Michalaka. Panią dyrektor Domu Pomocy Społecznej w Łychowskiej Woli, panią Justynę Olszewską. Witam pana Rafała Wodzickiego oraz Mateusza Klimowicza wraz z uczniami z zaprzyjaźnionej szkoły 111 z Warszawy. Serdecznie witam Radę Rodziców, panią Marię Stawicką, panią Annę Cybulską oraz panią Izabelę Szczepaniak. Serdecznie witam również prezes Stowarzyszenia Radość Dzieciom w Jurkach, panią Anetę Głąb.
Witam darczyńców i przyjaciół naszego ośrodka, przedstawicieli Poczty Polskiej, panią Katarzynę Socha-Wieczorek oraz pana Dariusza Tatara. Witam pana Radosława Dyś z klubu motocyklowego Blue Knight. Witam serdecznie pana doktora Piotra Pietrzaka. Serdecznie witam panią Agnieszkę Sławińską. Witam również pracowników, a przede wszystkim uczniów naszego ośrodka wraz z opiekunami. Proszę teraz wszystkich o powstanie.
Baczność! Poczet sztandarowy, sztandar specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Jurkach wprowadza. Do hymnu ośrodka.
Spełnię matą w sercu Twoim, głodnych też Matką jesteś dla wszystkich sierot, wzorem dla tych, co uczą żyć. Dla wszystkich byłaś matką, z każdym dzieliłaś się chlebem, z każdym dzieliłaś się niebem. Matko Wincenko, dla wszystkich byłaś matką, z każdym dzieliłaś się chlebem, z każdym dzieliłaś się niebem. Matko Wincenko.
My, uczniowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Jurkach imienia Matki Wincenty Jadwigi Jaroszewskiej, ślubujemy szanować imię patronki szkoły i czerpać od niej uniwersalne wartości i wzorce osobowe. Ślubujemy. Nauką rozsławiać imię naszego ośrodka. Ślubujemy. Do potrzebujących wyciągać pomocną dłoń. Ślubujemy. W sposób rzetelny i uczciwy wypełniać obowiązki ucznia.
Ślubujemy!
Strzec symboli narodowych i sztandaru szkoły.
Ślubujemy!
Cenić wartości ogólnoludzkie, przestrzegać praw człowieka, szanować honor i godność, nie zawieść pokładanych w nas nadziei.
Ślubujemy!
Pasuję Was na uczniów naszej szkoły. Zawsze starajcie się być wzorowymi uczniami. Szanujcie nauczycieli, rodziców i wszystkich przyjaznych ludzi wokół Was.
Jeden jest tylko Pan, tutaj jest Jego dom. Lęknijcie wszyscy, którzy tu chodzicie, i razem chwalmy Go.
I dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Kochani, serdecznie witam wszystkich na tej mszy świętej, dorocznej można tak powiedzieć, bo zawsze w Dniu Patronki tutaj tę mszę świętą sprawujemy. Dzisiaj 16 października w liturgii Kościoła wspomnienie świętej Jadwigi Śląskiej. To może zbieżność, ale patronka tego ośrodka to również Jadwiga. I te dwie postaci są bardzo bliskie sobie duchowo.
Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia.
Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia.
Głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania.
Bóg Zbawicielem pełnym miłosierdzia.
Módlmy się za dyrekcję, nauczycieli, katechetów i wszystkich wychowawców oraz pracowników naszego ośrodka, aby napełnieni mocą Bożą przekazywali wychowankom nie tylko wiedzę, lecz także wartości moralne i duchowe. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, Na wieki, oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Puste ręce przynoszę przed Twój niebo, na nieba, nakarm duszę mą. Jakiś sposób dziękować Tobie mam, że mi ufać i strzec każdy czas.
Chciałem podziękować chórowi, który tak pięknie tę mszę świętą ubogacał. Pragnę podziękować jeszcze raz panu dyrektorowi chóru, który tak pięknie ubogacał nas i liturgię 18 września z okazji świętego Stanisława Kostki tam w kościele w Jeziórce, kiedy obecny był z nami ksiądz arcybiskup Adrian Galbas. Ksiądz arcybiskup był zachwycony młodzieżą z Jurek. Cieszę się, że byliście, że ta liturgia mszy świętej przez was była nagłośniona, bo rzeczywiście tak było. Pięknie śpiewaliście. I to jest, moi drodzy, to, co łączy, co jest wspólne dla całego Kościoła. Jesteśmy różni, każdy jest inny, ale każdy jest tą cząstką, która ten Kościół ubogaca. I cieszymy się, że wy jesteście taką piękną cząstką, taką perełką tutaj w naszej wspólnocie parafialnej, bo ubogacacie nasz Kościół. Za to wszystko dziękuję. Dziękuję pani dyrektor za zaproszenie. Co roku pani dyrektor wcześniej już zaprasza, wyznacza ten termin. Także dziękuję bardzo wszystkim uczestnikom i na koniec przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Popatrz na to moje serce, popatrz moją twarz, popatrz na to moje oczy, przecież już mnie znasz. Znasz mój niemoc i słabości bezmiarnego zła. Znasz wzloty i upadki, które w człowiek ma. O Matko moja, dziś prowadź mnie, ukazuj O matko moja, dziś prowadź mnie, ukazuj drogę w nocy i dnie. Niech syn twój Pani łaskę da, by mógł uniknąć klęski zła. O matko moja, dziś prowadź mnie, ukazuj drogę w nocy i dnie. Niech syn twój Pani łaskę da, by mógł uniknąć klęski i zła. Przeto matko, z tobą idę nawet do świtu. By nie został niezłączony miłosierdzia znów. Syn twój, matko, ciągle czeka, by moc twoją dać. Chociaż mam wciąż puste ręce, nie muszę się bać. O matko moja, dziś prowadź mnie, ukazuj drogę w nocy i dnie. Niech syn twój Pani łaskę da, by mógł uniknąć klęski. O matko moja, dziś prowadź mnie, ukazuj drogę w nocy i dnie. Niech syn twój Pani łaskę da, by mógł uniknąć
I ostatni raz.
O matko moja, dziś prowadź mnie, ukazuj drogę w nocy i dnie. Niech syn twój Pani łaskę da, by mógł uniknąć klęski i zła.
Pozwolę sobie odczytać list gratulacyjny od pani Barbary Nowackiej, minister edukacji. Szanowna Pani Dyrektor, szanowni nauczyciele, wychowawcy, specjaliści i pracownicy placówki. Drodzy uczniowie, drogie uczennice, szanowni rodzice, szanowni absolwenci. Święto Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Matki Wincenty Jadwigi Jaroszewskiej w Jurkach to szczególny moment dla tutejszej społeczności. Jestem przekonana, że budzi on dumę i radość z dotychczasowych osiągnięć, sprzyja wspólnym spotkaniom, jak również kreśleniu planów na przyszłość. Z tej okazji pragnę złożyć moje najserdeczniejsze gratulacje i życzenia wszystkim osobom tworzącym społeczność ośrodka. Niezmiernie mi miło, że kontynuując pedagogiczne tradycje zapoczątkowane w roku 1945 w Państwowym Zakładzie Wychowawczym, odważnie wychodzą Państwo naprzeciw wyzwaniom współczesności. Z całego serca dziękuję za tworzenie dzieciom i młodzieży z dodatkowymi potrzebami rozwojowymi i edukacyjnymi czy niepełnosprawnościami miejsca sprzyjającego wszechstronnemu rozwojowi. Doceniam wszelkie inicjatywy podejmowane przez ośrodek, które przyczyniają się do pogłębiania poczucia własnej wartości i bezpieczeństwa podopiecznych, poszerzania ich zainteresowań, a także zdobywania kwalifikacji zawodowych. Dzięki wspaniałej organizacji oraz ogromnemu zaangażowaniu kadry pedagogicznej i specjalistów wychowują Państwo dojrzałych, samodzielnych, wrażliwych członków społeczeństwa. Ten codzienny trud ma niebagatelny wpływ na zwiększenie potencjału uczniów i uczennic we wszystkich sferach ich życia. Zapraszam do siebie pana Kacpra Biernackiego o odczytanie listu od pana senatora Stanisława Karczewskiego.
Szanowni Państwo, w imieniu pana senatora Stanisława Karczewskiego mam przyjemność odczytać list skierowany na dzisiejszą uroczystość. Szanowna Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele, rodzice, uczniowie, Szanowni Państwo. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na święto Szkoły Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Matki Wincenty Jadwigi Jaroszewskiej w Jurkach. Niestety nie mogę osobiście uczestniczyć w uroczystościach, jednakże tą drogą pragnę pozdrowić wszystkich przybyłych na uroczystość. To wyjątkowe święto jest doskonałą okazją, by zatrzymać się na chwilę i z wdzięcznością spojrzeć na codzienny trud pracy wychowawczej oraz dydaktycznej, którą wykonują Państwo z wielkim oddaniem i cierpliwością.
Pozwolicie, że odczytam List pana starosty, który jest skierowany do całej społeczności ośrodka. Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, z okazji Święta Szkoły Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego imienia Matki Wincenty Jadwigi Jaroszewskiej w Jurkach w imieniu samorządu powiatu grójeckiego składam serdeczne gratulacje i wyrazy uznania całej społeczności szkolnej, dyrekcji, nauczycielom, pracownikom i uczniom. Święto szkoły to wyjątkowa chwila, która stwarza okazję do podsumowania dotychczasowych osiągnięć, refleksji nad codziennym wysiłkiem oraz do dumy z wartości, jakie ośrodek od lat pielęgnuje i przekazuje młodemu pokoleniu.
To zawsze ma na twarzy słońce i spokojny, miły głos. To odpowiedzi na tysiące na nęcących pytań stos. To kupi sobie ta cukierka i kto zabaw wiele zna. Tak to jest nasza pani nauczycielka, dla niej piosenka ta. Nauczyciel dobrze wie, jak wesoło uczy się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to zabawna sprawa. Nauczyciel dobrze wie, ile w głowie zmieści się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest super sprawa.
Drodzy nauczyciele SOS W Jurkach, z okazji Dnia Edukacji Narodowej chcemy Wam z całego serca podziękować za cierpliwość, którą okazujecie każdego dnia, uśmiech, który dodaje nam odwagi, wiedzę, którą dzielicie się z nami z pasją, serce, które wkładacie w każdą dobrą
Serce, które wkładacie.
W każdą lekcję i każde dobre słowo. Dziękujemy, że wierzycie w nas nawet wtedy, gdy nam samym jest trudno w siebie uwierzyć. Dziękujemy za wspólne chwile, wsparcie, troskę i zrozumienie. Życzymy Wam dużo zdrowia, spełnienia marzeń, cierpliwości i radości z każdego dnia. Wielu powodów do dumy z nas, Waszych uczniów, z całego serca. Wasze wdzięczne uczennice i uczniowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Jurkach.
Bardzo serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.
Proszę Państwa, nie mogę sobie odmówić tej przyjemności, ponieważ zawsze jestem tutaj z wielką radością. Dziękuję bardzo Pani Dyrektor za zaproszenie, że mogłam po raz kolejny uczestniczyć w tym pięknym przedsięwzięciu, jakim jest dzisiejsza uroczystość. Kochani, bardzo Was wszystkich tu mam w sercu. Jest to szczególna szkoła, szczególne miejsce, w którym pracują fantastyczni ludzie. Wszyscy, poczynając od pani dyrektor, każdy pracownik. Tutaj pracują ludzie, którzy mają serce na właściwym miejscu, opiekują się dziećmi, które tak bardzo tej opieki potrzebują, tak bardziej niż w szkołach masowych. Kochani, ja wiem, że wy macie po kilka zawodów, można nawet powiedzieć, na pewno po kilka specjalności. Jesteście pedagogami specjalnymi albo oligofrenopedagogikami. Jesteście doskonale wykształconymi ludźmi, ale wykształcenie to nie wszystko. Ja po wieloletniej pracy nauczyciela jestem w stanie ocenić, jaki to jest wielki trud tutaj pracować. Nie każdy się do tego nadaje, nie każdy potrafi. A do tego jesteście obdarzeni wieloma talentami, choćby aktorskimi, plastycznymi, muzycznymi. Gratuluję Wam bardzo serdecznie i uczniom, że macie takich wspaniałych tutaj opiekunów, pracowników. I Wam, drogie dzieci, było niedawno święto edukacji, święto, które dotyczy całej społeczności szkolnej. W związku z tym, szanowni państwo, drodzy uczniowie, składam wam na ten najbliższy rok najlepsze życzenia i bądźcie w takim wielkim zdrowiu i radości do następnego święta. Wszystkiego dobrego.
Szanowna Pani Dyrektor, drodzy Państwo, wszyscy tutaj zgromadzeni. Pragnę powiedzieć, że jest naszą ogromną, ogromną radością to, że możemy tutaj dzisiaj z Państwem być, podziwiać tak wspaniałe występy uczniów. Myślę, że wszyscy podzielamy to zdanie. Gratuluję nie tylko kadrze, ale również rodzicom, że w tak dobre ręce powierzyli swoje pociechy, wiedząc, że tutaj znajdą przyjaciół, ludzi, którzy są po stronie dziecka. Bardzo mnie to cieszy, że w tej szkole i rzecznik praw dziecka jest za dzieckiem, i pani dyrektor, i matka Wincenta tutaj te dzieci również wspomaga. Więc ogromnie, ogromnie Wam gratulujemy. Sercem chciała być z nami matka generalna, wszystkie siostry i wychowankowie. No jesteśmy skromną reprezentacją, ale uwierzcie nam, że jesteśmy bardzo dumne z tego powodu, że szkoła Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Jurkach ma tak wspaniałą patronkę i że tak wspaniale tutaj opiekujecie się powierzoną młodzieżą. Serdeczne Bóg zapłać.
Bardzo dziękuję.
Witam serdecznie. Jestem prezesem Stowarzyszenia Radość Dzieciom i dziś chciałabym podziękować naszym sponsorom. Taka osoba to jest Poczta Polska. Zapraszam pana Dariusza i panią Monikę, dobrze pamiętam? Panią Kasię. <laughs> Przepraszam. Chciałabym powiedzieć, że Państwo stworzyli piękną zbiórkę. To są paczki dla szkoły, dla dzieci. To są różne rzeczy typu jakby no wszystko, co jest, o może tak powiem, wszystko, co jest potrzebne dzieciom do szkoły. Więc bardzo dziękujemy. Nie liczyliśmy na taki odzew, jest cudowny. W ramach podziękowania bardzo chciałabym podziękować imiennie panu Dariuszowi, naczelnikowi mikroregionu 29, to jest powiat białobrzeski. Najwięcej paczek przyszło tu od Państwa jakby, także bardzo dziękujemy. I w ręce składam podziękowania. Również dajemy statuetkę Przyjaciel Szkoły i nasze dzieci tu też jakby rączki, nasze dłonie i to są podziękowania dla Państwa.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie. I chciałem przede wszystkim doprecyzować zbiórkę. Poczta Polska zbiórki organizowała dla takich społeczności, dla takich ośrodków, nie tylko tutaj. Organizuje i będzie organizowała, bo chcemy to robić. Natomiast największe podziękowania należą się darczyńcom, czyli wszystkim klientom Poczty Polskiej, którzy ufają nam i dokładają serduszko i zostawiają do pudełka, wkładają jakiś zakupiony ten artykuł.
Również chciałabym podziękować wyjątkowo, poprosić panią Marysię i panią Ulę.
To są dwie mamy, które ciągle stowarzyszenie wspierają pracą. Zawsze do nich mogę liczyć. Także bardzo, bardzo dziękuję. To są wyjątkowe dwie osoby, gdzie jakby naprawdę ta praca jest z ich rąk szczera i takie szczere to wszystko. Więc bardzo dziękujemy.
Dziękuję z całego serca za dzisiejszy dzień, za Waszą obecność. Dziękuję zaproszonym gościom, że przyjęliście Państwo zaproszenie i chętnie do nas przyjeżdżacie. I zawsze, zawsze serdecznie zapraszam do naszej szkoły. Pięknie dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy wszystkim. Ja jeszcze raz chciałam przede wszystkim podziękować Wam za wspaniałe występy, za to, że tak pięknie i dzielnie na próbach wytrzymywaliście z nami.
Oglądając, wspierasz dobre praktyki i nakręcasz nas do działania. Dziękujemy za uwagę.